Dzień dobry wszystkim. Chciałbym dzisiaj pokazać, kiedy warto zastanowić się nad wyczyszczeniem kotła. Przy normalnych warunkach pogodowych ciąg powietrza w piecu mamy na poziomie, przynajmniej w moim przypadku, około 2,8, 2,6, 2,5. Ale gdy na dworze jest silny wiatr, co zaraz otworzę drzwi, aby wzmocnił się ciąg powietrza. Warto zrobić dodatkowe czyszczenie, bo nam to na pewno ułatwi sprawę. Wzmacnia się wtedy zasys w kominie. I spójrzmy, aż huczy. Dochodzi do 7, a przy silnych podmuchach i do 9 miałem przed chwilą. Wtedy czyszczenie wyczystki jest wręcz przyjemne, bo wszystko zostaje zaciągnięte przez komin. Nic nam nie wydostaje się poza kotłownię. Jest to, można powiedzieć, że sama przyjemność w tym wypadku.